Witam serdecznie słuchaczy. Ciemna strona duchowego oświecenia. Ach! Duchowe oświecenie. Mekka, szczyt. Święta korona, orgazmiczny moment spełnienia. Sekretne życzenie każdego poważnego poszukiwacza duchowego i trwające całe życie poszukiwanie tysięcy przed nami. Jest jednak powód, dla którego nie piszę zbyt wiele o duchowym oświeceniu. A zamiast tego skupiam się na duchowym przebudzeniu. Duchowe oświecenie to po prostu bałagan umysłu, moi przyjaciele. Innymi słowy, im więcej piszesz, im więcej myślisz, im więcej poszukujesz i starasz się to zrozumieć, tym bardziej paradoksalnie wymyka ci się i nie bez powodu. Duchowe oświecenie nie ma być wymyślone, umieszczone na zgrabnej liście punktowanej, podzielonej na siedem możliwych do wykonania kroków, odaczone na liście rzeczy do zrobienia, zawieszone jako honorowa odznaka na ścianie i hej, presto, ty skończone. Jeśli chcesz dowiedzieć się, czym jest duchowe oświecenie, jak je osiągnąć lub jakie to uczucie, trafiłeś do niewłaściwego artykułu. Ale jeśli chcesz wnikliwego, dogłębnego, potencjalnie zmieniającego paradygmat badania tego tematu, jesteś we właściwym miejscu. Będziemy badać wszystko od ciemnej strony poszukiwania oświecenia, przez to, co mówią o tym mistycy i mędrcy, aż po ścieżkę. Umrzeć zanim umrzesz. Po pierwsze, zachowajmy prostotę i wróćmy do podstaw. Czym jest oświecenie duchowe? Królestwo Boże nie przychodzi z rzeczami, które można obserwować, nie powiedzą, oto jest lub oto jest, ponieważ Królestwo Boże jest w Tobie. Jezus Chrystus. Znany również pod nazwami takimi jak Nirwana, jedność, niebo, samorealizacja, moksza i satori, duchowe oświecenie jest zasadniczo przejściem od identyfikacji z iluzorycznym ego do ekspansji w szerszą, pierwotną, wieczną jaźń. To święte ucieleśnienie ostatecznej jaźni znane jest pod różnymi nazwami, takimi jak prawdziwa natura, duch, istnienie, obecność, Bóg sam, świadomość Chrystusa, niedualna świadomość, Brahmin i tak dalej.
Samo doświadczenie duchowego oświecenia jest opisane przez mistyków, mędrców i świętych ludzi na przestrzeni wieków jako bezgraniczna miłość, głęboki spokój wewnętrzny, całkowita wolność i wyzwolenie ze strachu przed śmiercią. Duchowe oświecenie a duchowe przebudzenie. Powodem, dla którego wolę pisać i mówić o duchowym przebudzeniu, jest to, że jest to proces, podróż, archetypowy ruch wzrostu i transformacji. Dużo można by powiedzieć o podróży po przebudzeniu, a wiele z tego można wyciągnąć z własnego doświadczenia. Z drugiej strony duchowe oświecenie jest jak błyskawica, która nagle pęka na niebie. Innymi słowy, nie mamy pojęcia, kiedy nadejdzie, a nawet szczerze, czy nadejdzie to dzika i nieprzewidywalna siła. I to trwała zmiana świadomości. Więc jak widać, nie ma z czym pracować. Nie mogę przewidzieć ani obiecać duchowego oświecenia. I na pewno nie mogę tego podsumować za pomocą względnych i fikcyjnych słów, które i tak są wytworem umysłu. Rzeczywiście, duchowe oświecenie oznacza zarówno początek i koniec duchowej podróży. Jeśli to cię dezorientuje, to z powodu trudnej małej usterki w Matrixie zwanej paradoksem. Jest ostatecznie niedefiniowalny i można na niego wskazać tylko najbardziej omylnymi palcami. Więc myślisz, że chcesz duchowego oświecenia. A K. Ciemna strona iluminacji. Umysł ma tendencję do wciągania się w duchowe koncepcje, takie jak oświecenie, obecność, świadomość, brak jaźni i niedwoistość. To trochę jak narkoman od heroiny z igłą w ramieniu. Przez jakiś czas czuje się dobrze, ale aby być wolnym, musi odstawić narkotyk. Wiele osób rozpoczynających duchową podróż szybko zakochuje się w idei duchowego oświecenia. Być może mieli przebłysk ostatecznej rzeczywistości podczas medytacji, mieli mistyczne doświadczenie podczas przyjmowania psychodelików, albo ciągle słuchali przemówień Eckharta Tolle na temat mocy teraźniejszości, która powoduje zmiany w świadomości. Chociaż wszystkie te doświadczenia mogą być piękne, znaczące i święte, nieuchronnie prowadzą nas do czegoś, co nazywam duchowym kołem chomika lub metafizyczną króliczą norą.
Jak naiwna i niewinna Alicja, biegniemy za białym królikiem oświecenie i spadają w ciemną dziurę, która prowadzi nas przez magiczny i tajemniczy świat. Rzeczywistość jest taka, że ta fantastyczna kraina snów jest tylko marzeniem, ale nie zdajemy sobie z tego sprawy dużo później. Nie zrozum mnie źle, z pewnością istnieje stan nieograniczonej wolności, wystarczy spojrzeć na postacie takie jak Budda, Jezus, N N D M I M A i tak dalej. Wiele zwykłych osób, takich jak ty i ja, również dostrzegało ten stan podczas krótkich doświadczeń mistycznych. Ale obraz oświecenia, jaki mamy w naszych umysłach, jest czymś, co musimy zatrzymać, cofnąć się i dokładnie zbadać. Wracając do analogii z błyskawicą, pragnienie duchowego oświecenia jest jak pragnienie, by uderzyła cię piorun. To cholernie bolesne, ale niezaprzeczalnie radosne. Nigdy nie wiesz, kiedy to się stanie, ponieważ ty tego nie kontrolujesz. Nieco później zbadamy, co różni pisarze, filozofowie, mistycy i mędrcy powiedzieli o doświadczeniu oświecenia. Ale najpierw zbadajmy kolejną, trudną prawdę związaną z duchowym oświeceniem. Czy używasz idei oświecenia, aby spróbować uciec od czegoś? To trudna do przełknięcia prawda, ale wiele osób, które chcą osiągnąć oświecenie, robi to, ponieważ próbują czegoś uniknąć lub uciec, na przykład uciekając przed poczuciem niegodności, uciekając od trudnych realiów życia, unikanie bólu bycia wrażliwym i intymnym z innymi, nadmierna kompensacja za inne postrzegane niedociągnięcia w środku. Osiągając duchowe oświecenie, tacy ludzie wierzą, że w końcu zostaną uwolnieni od niepewności, słabości i bólu istnienia. Jak pisze M. Kaplan, jeśli wiemy, że szukamy oświecenia, ponieważ rzeczywistość jest tak trudna do zniesienia, mamy przynajmniej intuicyjne wyczucie tego, przed czym uciekamy. Rzeczywistość, która już zaczęła pojawiać się w naszej świadomości, rzeczywistość, z którą nasze poszukiwania w końcu skłonią nas do stawienia czoła. Trzynastowieczny japoński poeta buddyjski i filozof Dogen pisze: Być oświeconym to być blisko ze wszystkimi rzeczami. Oświecenie jest przeciwieństwem tego, czego chcą biegacze rzeczywistości, jest zwróceniem się ku, a nie odwróceniem się od bólu życia. Pozostaje więc pytanie, czy naprawdę chcesz oświecenia? Nie ma dobrej lub złej odpowiedzi, ale jest uczciwa i nieuczciwa. Duchowe ego. Inną kwestią do rozważenia jest fakt, że duchowe oświecenie jest często postrzegane przez poszukiwacza duchowego jako ostateczne osiągnięcie w życiu. Innymi słowy, oświecenie jest tak majestatyczną, wspaniałą i gigantyczną ideą, że jest idealną przynętą, by zwabić wewnętrzne duchowe ego lub duchowego narcyzów. Myśl o byciu doskonałym, w pełni wyzwolonym, poza bólem, nieskończenie mądrym i spójrzmy prawdzie w oczy, w zasadzie o Bogu, wszystkie idee, które sprzedajemy na temat oświecenia, są tak smaczne i soczyste, że są dosłownie samą paszą, która napędza wybryki duchowego ego. Jeśli nie wiesz, czym jest duchowe ego, pozwól, że podsumuję. To najniebezpieczniejszy rodzaj ego ze wszystkich. Lub, jak napisano w artykule Duchowe ego, piętnaście znaków duchowego narcyza. Ego duchowe buduje się na tym podstawowym ego, które nosimy wokół siebie. To ego na cracku, ego na sterydach, ego rozdęte poza zwykłą wielkość ogrodu. To duchowe ego napędza drapieżni guru, jak Bikram Choudhury. Umysły stojące za masowymi sektami samobójczymi, takimi jak Jim Jones, People's Temple i Marshall Applewhite, Heaven's Gate. Księża pedofilscy. Religijni ekstremistyczni zamachowcy samobójcy. Na bardziej zróżnicowanym poziomie duchowy egotyzm objawia się jako poczucie własnej racji, niezdolność do nawiązywania relacji z innymi lub tworzenia zdrowych relacji, duchowe omijanie, arogancja, opór przed byciem wywołanym, pretensje i tak dalej. Duchowe oświecenie wydaje się na powierzchni krystalicznie białym światłem, ale jeśli nie będziemy ostrożni, może prowadzić do wielkiej ciemności, cierpienia i usidlenia. Więc znowu pozostaje pytanie, czy naprawdę chcesz oświecenia?
Czy zdajesz sobie sprawę, że duchowe oświecenie dotyczy śmierci i rozczarowania? W głównym nurcie duchowości popkultury, a zwłaszcza w świecie New Age, sprzedaje się nam ideę, że duchowe oświecenie dotyczy miłość, światło, błogość, kosmiczne wniebowstąpienie, a nawet, według Instagrama, manifestowanie swojej idealnej rzeczywistości. Bez względu na to, do jakiego kręgu duchowych ludzi zmierzasz, oświecenie jest postrzegane jako coś, co możesz w końcu osiągnąć i osiągnąć dzięki ciężko wypracowanej praktyce i postanowieniu. A jednak takie współczesne poglądy są sprzeczne z bezpośrednimi doświadczeniami filozofów, mistyków i mądrych kobiet ludzi. Duchowe oświecenie nie jest czymś, co otrzymujesz, ale doświadczenie straty, rozczarowania i śmierci utożsamienia się z fałszywym ego. Chodzi o ponowne odkrycie tego, co zawsze i na zawsze było tutaj pod powierzchnią, i dzieje się to bez twojej licytacji. Być może jednym z moich ulubionych cytatów, które odzwierciedlają tę intrygującą, ale niepokojącą rzeczywistość, jest przebudzony nauczyciel Adyashanti, który pisze: Oświecenie to destrukcyjny proces. Oświecenie to kruszenie nieprawdy. To widzenie przez fasadę udawania. To całkowite wykorzenienie wszystkiego, co wyobrażaliśmy sobie jako prawdziwe. Tim Farrington w swojej książce A Hell of Mercy cytuje nauczycielkę Zen Charlotte Joko Beck, która komentuje: Problem z mówieniem o oświeceniu polega na tym, że nasza rozmowa ma tendencję do tworzenia obrazu tego, czym jest. Jednak oświecenie nie jest obrazem, ale rozbiciem wszystkich naszych obrazów. A rozbite życie nie jest tym, na co liczyliśmy. Znany nauczyciel duchowy i autor The Power of Now, Eckhart Tolle pisze: Sekretem życia jest umrzeć przed śmiercią i uświadomić sobie, że nie ma śmierci. Jak widać, jest tu motyw przewodni. Zniszczenie, śmierć i utrata czegoś. To znaczy wiele iluzji, które przesłaniają nam dostęp do rzeczywistości i świadomości. Nawet słowo nirvana, które jest synonimem duchowego oświecenia, jest słowem sanskryckim, które oznacza wygaśnięcie, zniknięcie.
W tym przypadku jesteśmy ogniem. Duchowe oświecenie to wiatr, który je gasi. Efektem końcowym jest wolność, czyli umieranie przed śmiercią. Tak, chciałbym umrzeć. A K. Filozofia niedwoistości. Jeśli po wysłuchaniu wszystkiego, co wcześniej wypowiedziałem, nadal pociąga cię poszukiwanie duchowego oświecenia, chwała dla ciebie. Jeśli zdecydowałeś, że tak, chciałbym umrzeć, w sensie twojej identyfikacji i przywiązania do umierającego fałszywego ego, mój kapelusz spada na ciebie. Duchowe oświecenie jest ścieżką bez ścieżki, taką, której nigdy nie można nauczyć, ale można ją jedynie wskazać. Moim zadaniem tutaj jest wskazywanie ci tych, którzy wskazują na oświecenie. A najpotężniejszą filozofią, jaką znalazłem podczas moich podróży, jest coś, co nazywa się niedwoistością. Niedwoistość to termin wywodzący się z sanskryckiego słowa advaita, które oznacza niedwoje. Podczas gdy niedwoistość zasługuje na cały artykuł dla siebie, jest to filozofia integracji duchowej. Rozpoznania ukrytej jedności i jedności tańca przeciwieństw w życiu, męski, żeński, jasny, ciemny, miły, nieprzyjemny, seks, duch i tak dalej. Nauczyciel niedwoistości Rupert Spira definiuje niedwoistość w następujący sposób. Niedwoistość jest uznaniem, że za wielością i różnorodnością doświadczenia kryje się jedna, nieskończona i niepodzielna rzeczywistość, której naturą jest czysta świadomość, z której wszystkie przedmioty i jaźni czerpią swoje pozornie niezależne istnienie. Uznanie tej rzeczywistości jest nie tylko źródłem trwałego szczęścia we wszystkich ludziach, jest podstawą pokoju między jednostkami, społecznościami i narodami. Autor i nauczyciel duchowy Jeff Foster definiuje niedwoistość w następujący sposób. Niedwoistość wskazuje na zasadniczą jedność, całość, kompletność, jedność życia, całość, która istnieje tu i teraz, przed jakąkolwiek widoczną separacją.
To słowo, które wskazuje na intymność, miłość poza słowami, w samym sercu doświadczenia chwili obecnej. To słowo, które kieruje nas z powrotem do domu. Ale chociaż niedwoistość jest piękną filozofią, muszę cię ostrzec, aby podchodzić do niej ostrożnie i uważnie. Wielu ludzi zgubiło się w duchowym omijaniu, duchowym egotyzmie i innych duchowych pułapkach z powodu podążania ścieżką niedualną. Proszę, nigdy nie porzucaj swojej świętej dzikiej ludzkości. Ostatecznie miłość jest tym, co leży u podstaw poszukiwania duchowego oświecenia i filozofii, takiej jak niedwoistość. Jak pisze mędrzec Nisargadatta Maharaj, świadomość w tobie i świadomość we mnie, najwyraźniej dwie, naprawdę jedna, szukają jedności i to jest miłość. Ostatnie słowa. Nie możesz zdobyć duchowego oświecenia. Nie możesz znaleźć duchowego oświecenia. Nie możesz uniknąć duchowego oświecenia. Duchowe oświecenie rozkwitnie, gdy zakwitnie, odnajdzie cię, gdy cię odnajdzie i rozmontuje cię, gdy nadejdzie właściwy czas, a nie ani chwili przed, ani po. Autor Alefej Eluna, dziękuję za wysłuchanie.